Bardzo dużo złota trafiło ostatnio do perfumerii za sprawą chociażby tego, jak wyglądają flakoniki. Tu macie Libre wersję limitowaną, a tu macie Lancôme też. W zasadzie to już jest taki flanker, który wydaje mi się, że już znika powoli z półek perfumeryjnych. No, nie brakuje też perfum z motywem, z nazwą Gold, a czasami nawet takie perfumy, które wydaje nam się, że je znamy, że są takie oczywiste i skromne, jak na przykład Biała Herbata też ma, jak widzicie, złote dodatki, więc myślę, że tego złota będzie dużo. Więc zapraszam Was na ten mój drugi kanał z długimi filmami, bo tam mogę się rozpędzić i trochę dłużej Wam poopowiadać o różnych złotych flakonach, a chociażby takich jak ten Unika do La Prairie. Ale oczywiście złoto znajdziecie nie tylko w tych najdroższych, najbardziej ekskluzywnych wydaniach perfumowych. Tu mam pusty flakonik po pani Walewskiej Gold, która już właściwie od lat 90. jest na rynku, ale też jest to w tej chwili ciągle popularny i lubiany zapach. Także zapraszam Was na grudniową wyprawę przez perfumy z motywem złotym.